Język angielski trudny jest.
Perfect English.
<laughs> Tomek kraftuje.
Co?
Dobra, Pakłowicz, chcesz...
O, widać Tomek tak z drugiej strony tak mi możesz tak posmyrać.
Dobra.
Go to zabijać zombiaki. Jeden.
No, dlaczego nie? Nie! Nie, doskocz!
To jest uno.
O.
Dos. Tres. Cuatro. Cinco.
Daniel!
Seis. Seis. Twoja stara.
Tej. Ale... A, Tomek, wiesz ile oni tam itów? Tam będzie Hell's Fury.
Co to?
Co mówisz?
Bo ja w swojej tamtej w bazie miałem Hell's Fury.
Co to?
Ogarniasz? No, minigun.
A! Weź to. Fuck! Fuck.
A wiesz ile, Tomek, wiesz ile minigun jest warty?
Wciul.
dziesięć tysięcy.
To mało.
I jak R P G.
No Tomek, proszę cię, kup tego, tego.
Tego?
Tylko że minigun jest lepszy.
Ale on ma kupić...
Bo ma tańsze łammo.
On ma... Tomek kupi ten, a ja, a ja z Robertem będziemy kupować to, żeby się nam dostać po prostu do środka bazy. Bo najtrudniejsze...
Oczywiście ja kupię, bo ciebie nie stać.
Bo naj... Nie, mnie stać akurat na to.
Na Nekorewa?
No. Ale mnie już nie stać na ten.
Czy na Hell's Fury?
Na Nykorewa.
No ale jak ty chcesz... Jak my to zrobimy?
No, my tam wlecimy i ich zrajdujemy.
Ale... Wait, <laughs> jak my...
Ale jak? Przecież tam się powietrze.
No to walniemy na sam, na ten. Jak masz helikopter, to z tyłu masz tą taką yy, pomie powie pomieszczenie, gdzieś, siedzi, gdzieś siedzą osoby po bokach. I tam walniemy generatory.
Bo...
Ten normalny i ten tlenu.
Dobra, ale ty wiesz, że przecież walniemy w górę. Na pewno.
Nie, ja tam byłem, ja byłem centralnie na tej bazie, tyle że nie trafiłem i zleciałem za bardzo w dół.
To nie mogłeś, nie mogliście dać, po prostu wskoczyć na tą bazę, dać łóżka, zaklejmować, zginąć?
Nie, bo Daniel nie umie latać i nie wleciał tam na górę.
<laughs> Wleciałem.
Mhm, okej, rozumiem.
A Makłowicz spadł, nie wiem czemu wyskoczył.
Ja potem chciałem jeszcze raz wlecieć tam, ale mi się powietrze zacięło spadać.
Dobra.
O, on se leci, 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 nagle patrzę, jeb, kredka spada i tak. Daniel, tlen mi się kończy, tak patrzę, jaki tlen? A nagle patrzę, mi też spada.
Przykra przygoda.
<laughs> Duś się.
To jest jakaś choroba?
<laughs> Weneryczna.
Ała, ała, ale mnie płuca bolały.
Ja pierdolę, nie.
Masz niedobór magnezu pod lewym żebrem.
Ej, Tomek, no dawaj, bo... Bo ni nigdy się... Ej, bo, bo jeszcze się nigdy nie zdarzyło.
Twarda bania.
Zamknij ryj, bo jeszcze się nigdy na pandzie nie zdarzyło, że była baza.
No bo teraz nie można do góry polecieć, bo się ginie automatycznie.
No to...
Co się na pandzie Daniel nie zdarzyło?
Żeby mieć bazę, która by powstała dłużej niż, nie wiem, niż dzień. <laughs>
Co tutaj widzisz tą bazę?
No.
To ja, to my ją zrajdowaliśmy. I ona dosyć długo stała.
Nie kłam. No Tomek, weź!
No są to z metalu tutaj przed tymi drabinami.
Ty, on stoi i myśli, że z lornetki tam jakoś wleci, teleportuje się. To nie jest Minecraft, że rzucisz taką perełką i cię tam teleportuje.
<laughs> Albo te jak admini tego moda włączą.
Co ty myślisz, że... Co za idiota?
Czy tego, yy, Creative'a.
Co ty... Co? <laughs> Co ty robisz?
On myśli, jak tu zaoszczędzić.
<laughs>
<laughs>
Ale ej, schodami!
No ta, ale to i tak przecież ci tlen spadnie.
Kurczę, czemu te chmury nie przejdą?
<laughs> Nie przejdą. Powiedz, że się przesunęły, to może się posłuchają.
I...
To Daniel, chodź to blueberriesami pohandlujemy.
Nie, ja chcę tam wlecieć i ich zrajdować. Tomek, no weź.
Dobra, ja sobie ma plus trójkę ulepszam.
Ej, Makłowicz, ty masz zeza.
Zaraz siema.
Ty masz zeza. Zobaczysz na odcinku, masz zeza.
Nie, ja mam takie bardzo, bardziej oczy, oczy przesunięte na lewo.
Ale on ma brwi, on sobie to...
O w pizdu, ale mi F P S-y spadły.
Ty patrz, zamalował sobie brwi.
Ej, dobra, le leć tam, Tomek, resp tego, tego.
Daniel!
Nie mam czasu.
Daniel!
Nie mam czasu, daj mi spokój.
Daniel!
Zostaw mnie, zboczeńcu. O, Helka!
Wait, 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 wait.
Popatrz mi się w oczy, Daniel.
Ja, <laughs> ja pilotuję!
Nie weź, Daniel.
Nie, ty nie umiesz!
Ej, dobra, nie, poczekajmy, aż mi F P S-y się uspokoją.
Co?
Kupcie...
Dobra, jest po krótkiej przerwie, lecimy na górę. I pewnie zaraz się rozbijemy. I, un, i ogólnie u nas jest bardzo wesoło.
Nie zwalniaj! Nie zwalniaj, co ty?
Ej.
Typo się do nas tepnął. Kto to się tepnął?
Ej, <laughs> co to jest? Tomek!
Kto to jest?
<laughs> Zabij go! Ej, ja go trafić nie mogę!
Zabij go, ja zasięgu nie mam.
<laughs> Tomek!
Zaloguj helkę.
Tomek! On się rozbije! Kto to jest?
Nie wiem. Ale już leży.
Wypierdalaj!
A to jest admin chyba albo ktoś.
Łap go!
Ale jego się zabić nie da.
<laughs> What the fuck? <laughs> Tomek! Tomek!
Chyba będzie miał do mnie.
Admin!
<laughs> Hello admin!
Zastanawiam się. Wiesz, o co chodzi?
Sradmi, a nie admin. Lecimy!
No co ty?
Szybko! Długa!
A to jak, dlaczego się go zabić nie da?
Bo to jest pewnie jakiś moderator.
Moderator.
Lecimy!
No to... Nie, Daniel!
<laughs> Jak tym się lata? Bierz to!
Nie!
Ała!
Daniel!
Weź ty zombie! Tomek! Mogę wiedzieć, co robisz? <laughs> To chyba przypał. Tomek! Niech go zje, niech go zje.
To go nie zabije.
Ej, Tomek, co się dzieje? Czemu on...
Ale nic.
Czemu, czemu on pisze... A, dobra.
Co? Czemu mnie kiknął? Weź mu...
Dlaczego jesteś bana?
Hacking.
Weź mu napisz, że wyłączałem. Ale napisz mu, że wyłączałem.
Dobra, rajduję bez was. Fuck you, bitches!
Ej,
Ej, naprawdę ty
Fuck
napisz mu, że...
miałeś ty?
you, nigga! Mo
Ej, napisz mu, że wyłączałem.
Nie mam czasu, rajduję.
Zabije mnie.
Naprawdę, Tomek, ty miałeś cheaty?
Nie.
Rozbije się.
O.
Ale co tam?
Frien.
Boję się.
Oj.
Dlatego wszyscy wyszli.
Daniel, nie rozwal się.
Makłowicz! Skacz szybko! Granica!
Nie! Daniel! Nie! Wyrównaj! Leć na wyspę, na wyspę!
Nie umiem!
Leć! Nie! Nie! Daniel, leć tam, leć tam, leć tam.
Ej, czemu to mnie zbija? Co się dzieje?
Wyląduj na wyspie.
Nie, ja się nie dam!
Wyląduj po prostu, żebyś nie rozwalił tej helki.
Tepnij do mnie. I klikniesz wsiądź. Szybko. I wsiądziesz, Makłowicz.
Nie, to ty wyląduj.
Nie, tepnij i wsiądziesz w locie.
No akceptuj.
Tylko... I dawaj, do góry. Szybko. Łap się, dobrze.
Dobra.
Ej, no!
Ej, czekaj, czekaj, czekaj!
No go!
Dobra, wyląduj na tym.
Nie dawaj, Makłowicz!
No jak?
<laughs>
Nie, wzbijaj, wbijaj!
No dawaj!
Dobra, dobra. Chyba nie dolecę.
<laughs> Uda ci się. Jesteś?
Jestem!
Super.
A wyżej nie mogłeś podlecieć?
No właśnie nie, bo mnie zbiło coś. Tak jakby odbiłem się od czegoś.
Może koniec mapy.
Mam, miałem taką nadzieję, że już nie wysadza, tylko wiesz, zbija w dół.
Nie wysadza.
Ta, zdradza, zaraz wlecimy i będzie jeb.
Bo tak to by już nas wysadziło.
Jak tym się lata? W pizdę. Jak ja lecę? Co się dzieje?
Chyba koniec mapy.
Gdzie ja lecę? Makłowicz!
Wbijaj się!
Zmień się ze mną. Ej, co jest? Czy my właśnie wpadliśmy do wody?
Ta.
Co ty gadasz?
No.
Aha.
Tomek! Tomek jest?
Makłowicz, odleć! Odleć, Makłowicz. O, cześć, siedź jako pilot.
Na szczęście mamy generator. Tepnął się ten.
Fuck you. Siedź, siedzisz jako pilot?
Ta. Już?
No właśnie nie wiem czemu, ale... Wiem! Hey man! Man! Y, please T P A to me my bus. My base. Plu, please man. My base. Sk sky base. Sky base. Please, my base.
My base. Aha, on nie umie latać.
Man!
I'm sorry.
Man, please. My bus. My bus. My...
A weź spróbuj, weź jej poproś go, żeby nam heleczkę zrespił.
No to weź mu to powiedz, bo ja nie umiem.
Man, can you spawn heli?
Kurwa, jebany cwel.
Nope.
To chuj mu w dziurę.
It's... I can't. Sorry.
To mu w dupę w dziurę wsadzam ten. Więc dziękuję, dobranoc. My się z wami żegnamy. Walić w dziursko ten serwer.
Przejebaliśmy cały hajs.
Dobranoc. Tak. Jesteśmy hazardzistami numer jeden. Bajo Majo.
Tak.
Panie Majo.